w w w kropka audiohumor kropka p l. Rozmawiają dwie blondynki.
Czyj to portret?
Pyta jedna, wskazując na portret pięknej kobiety.
Leonardo da Vinci.
To on był kobietą?
Dlaczego jesteś tak późno?
Zapytał barman spóźnioną blond kelnerkę.
Szłam sobie do pracy, kiedy wydarzył się straszny wypadek. To było okropne. Człowiek wypadł przez szybę samochodu i leżał na środku ulicy. Wszędzie było pełno krwi. Dobrze, że przechodziłam kurs pierwszej pomocy.
I co zrobiłaś?
Usiadłam i włożyłam głowę między kolana, żeby nie zemdleć.
Blondynka zaczęła uczęszczać na kurs prawa jazdy. Po części teoretycznej przyszedł czas na praktykę. Blondynka wsiada do Elki i od razu zauważa.
Chyba są źle ustawione lusterka, bo nie widzę siebie, tylko jakieś samochody.
Blondynka leci do Paryża. Podchodzi stewardessa i mówi.
Poproszę bilet.
Blondynka daje, a stewardessa.
Pani siedzi w drugim rzędzie, a ma pani bilet na ósmy.
Ale ja tu zostaję.
Po kilku minutach rozmowy stewardessa idzie do pilota i mówi.
Idź do tej pani i powiedz jej, żeby usiadła w ósmym rzędzie.
Pilot podchodzi do blondynki i szepcze jej coś. Ta szybko pakuje się i przychodzi do ósmego rzędu. Zdziwiona stewardessa pyta pilota.
Co jej powiedziałeś?
Że pierwsze siedem rzędów leci do Londynu, a ósmy do Paryża.
Blondynka wypełnia formularz.
Imię?
Anna.
Nazwisko?
Kowalska.
Urodzona?
Tak.
Szef pyta blondynki.
Czy wysłała pani faks do Kowalskiego?
Tak, wysłałam.
To niech wyśle pani jeszcze do Nowackiego.
Ale szefie, my nie mamy więcej faksów.
Kurs na prawo jazdy. Blondynka wsiada do samochodu i mówi do instruktora.
Proszę pana, ja mam dwie nogi, a tu są aż trzy pedały.
Blondynka siedzi z koleżanką w domu. Nagle dzwoni telefon. Dziewczyna rozmawia przez chwilę, a po odłożeniu słuchawki zaczyna histerycznie płakać.
Co się stało?
Pyta koleżanka.
Zmarł mój ojciec.
Ryczy blondynka. Po chwili znów dzwoni telefon. Po rozmowie blondynka zanosi się płaczem powtórnie.
Dzwonił mój brat. Jego ojciec też nie żyje.
Jedzie blondynka samochodem pod prąd. Policjant ją zatrzymuje i pyta.
Czy pani wie, gdzie jedzie?
No tak, jadę na zebranie, ale chyba już się skończyło, bo widzę, że wszyscy wracają.
Przychodzi blondynka do seks shopu.
Chciałam zwrócić ten wibrator, który u was kupiłam.
Czemu? Co jest nie tak?
Powybijał mi wszystkie zęby.
Mąż pyta się żony blondynki.
Kochanie, czemu masz jedną skarpetę czerwoną, a drugą niebieską?
Właśnie nie wiem, a na dodatek mam jeszcze jedną taką parę.
Dwie blondynki czytają gazetę i jedna mówi do drugiej.
Wiesz, że w Ameryce co trzy minuty jest potrącana jedna kobieta?
Biedaczka, ale się na nią uwzięli.
Dwie blondynki chciały zdobyć Nagrodę Nobla. Jedna wpadła na genialny pomysł.
No to może polecimy na słońce.
Druga odpowiada.
No coś ty głupia, spalimy się.
To polecimy w nocy.
Dlaczego blondynka wyrzuca zegarek przez okno?
Patrz, jak czas leci.
Dlaczego blondynka nie myje zębów?
Bo chcę mieć zęby pod kolor włosów.
Co to jest? Blondynka w gipsie.
Pustak.
Przychodzi blondynka do apteki i pyta.
Jest test ciążowy?
Jest, odpowiada farmaceuta.
A trudny?
w w w kropka audiohumor kropka p l.